Witam, tu masterofweeds. Dzisiaj przemawiam ze środka wanny, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak tym czymś o, o genialnie niemieckiej nazwie dwanaście przecinek osiem centymetra Selbstfahrlafette L sześćdziesiąt jeden się jeździ. A teraz zapraszam na intro.
Jestem ciekawy, jakie właściwości taranujące ma mój M X pięćdziesiąt sto, nie ma co, sprawdzę to. O O M sześć. Aha, fajnie, nie ma żadnych. Jakiś pizidzik chyba jedzie zabrać mojego fraga. This is Lux.
Zdaje mi się, że on tam dalej jest. A może strzelę sobie w ciemno zobaczyć. To będzie mała strata, bo mój pocisk jest taki tani. Wafel, no co ty tam robiłeś, idioto?
Ojejku, Czafik, a co się stanie, jak ci jebnę w ciemno? O kurwa, rozwaliłem go, ale ze mnie pojebany szczęściarz.
Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
Na samym początku bitwy zajmuję sobie spokojną pozycję. W tym samym czasie jakiś głupi Lorient przejeżdża przez naszych wszystkich piździków i zajmuje pozycję pod naszymi T D kami. Czyżby nikomu się nie chciało kopsnąć na tą lorkę? A to dobra, to ją skasuję. Łup!
Ech, tamten jedzie, a masz kutasiarzu. O, nie w tego trafiłem. I sry. O kurwa sorry facet, to nie moja wina, spokojnie już wszystko zwaliłem na Wargaming.
Ja cię widzę, Lux.
Lux mówi, dorwę cię.
Za cholerę nie. Czyżbyś czuł się dorwany?
Ten su próbuje na mnie wyjechać. O nie su, konie wyjedziesz, nie tym razem.
Kontrola prędkości za trzy, dwa, jeden.
Ten T trzydzieści cztery wydaje się bardzo zdesperowany. Mało że zdesperowany, jak i martwy. Jego kolega elektryk też się chyba wystraszył, a Niemiec padł.
Ty się tam tak nie czaj, ja wiem, kiedy wyjedziesz. Pamiętaj, jestem mistrzem strzelania w ciemno. Hy, hy, chyba on chyba o tym nie wiedział.
A co się stanie, jeśli strzelę za uciekającym mis? Ta a kurwa już więcej nie strzeli na tej bitwie.
Ej, no facet, co ty robisz? Ej, idź w cholerę. No co za noob.
A żem się wpieprzył, wpadłem, sorry drużyno, misja zakończona niepowodzeniem.
A teraz coś z podręcznika czołgisty. W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, jak poznać prawdziwego nuba. Pierwsze co, to daj mu się wykazać możliwością zabrania ci fraga. Przyjedzie ci na pomoc, a następnie rozwali przeciwnika, niszcząc się w niekonwencjonalny sposób. Po prostu genialne. Tu widać totalnego faila, jak wyjeżdżam na T jeden Heavy i go nie trafiam. Potem stwierdzam pomocy. Na pomoc przyjeżdża mi Panzer S F L cztery C, odpowiadając mi na czasie tak jest. Zauważyłem, że odwrócił uwagę przeciwnikowi. Kolega w Panzer S F L cztery C stwierdza, że nie ma odpowiedniego wychyłu działa, a więc rzuca się na kolesia, któremu zostawiłem resztkę hapsa.
Jeśli masz jakieś ciekawe powtórki i chcesz, żeby znalazły się w random noob generatorze komentowane przeze mnie lub mastera, wyślij je pod adres zgłoszenia noobgenerator małpa gmail kropka com. W temacie wpisz swój nick w nawiasach kwadratowych i czas akcji, na przykład nawias kwadratowy master po nawias kwadratowy dwanaście dwukropek trzydzieści cztery myślnik dziesięć dwukropek dziesięć.
Z góry dziękuję i do usłyszenia.